No to dobra, tak jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, co nie pamiętacie to co tam było w poprzednim odcinku, jeśli nie pamiętacie to już wam to powiem, okej, właśnie było tak, że państwa Ententy, czyli Anglia, Francja, Rosja i Włochy poszli sobie troszeczkę odpocząć, a w tym samym czasie Niemcy i Turcja poszli sobie też troszeczkę odpocząć, co nie, no to dobra, no to tyle w temacie, już wam mówię, co nie, no to dobra, no to ja już wam to pokazuję, okej, no to ja już wam pokazuję, co się tam stanie, okej, no to dobra, no to tyle w temacie, okej, no to już ja wam tam pokazuję dalszą zabawę narodów, okej. No to dobra Turcja, chodźmy już tam sobie odpocząć, co nie, no to ja idę spać, okej, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to jak idziemy tam gdzie mamy, co nie, no to dobra, no to tyle tam w temacie, idę się przespać, a ty też idź to zrób Turcja, okej, no to ty też to zrób, okej, no to teraz, no to tyle w temacie, co nie, no to już my to zróbmy, okej, no to tyle w temacie, idę się przespać tam już, no okej, no to tyle już w temacie, no to tyle, okej, no to już tam idę, okej.
No to dobra, mój przyjacielu Niemcy, co nie, ja tam jestem gotowy zrobić to, co mam, czyli sobie troszeczkę odpocząć, co nie, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie, co nie, no to jak, no to idziemy tam sobie odpocząć, czy nie, no mi powiedzcie, okej, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie, już tam chodźmy zrobić to, co mamy, okej, czyli iść się przespać, co nie, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie. Ja idę się wyspać i radzę zrobić to samo tobie, okej Niemcy, czy nie, więc zróbmy to, co mamy zrobić. Już, już, okej.
No to dobra, a więc teraz czas wam pokazać Austro-Węgry i Bułgarię, okej, bo ja ich dość długo nie widziałem, co nie, ale dobra, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie, co nie, no to właśnie tak, no to było, co nie, no to tak właśnie to było, co nie, ale dobra, już wam pokazuję Austro-Węgry i Bułgarię i ja wam to zaraz ich dwóch tam wam pokażę, co nie, no to właśnie tak to miało być, co nie, no to tak właśnie miało być i tak właśnie będzie, co nie, no i to tyle w temacie, już ich dwóch wam pokazuję, okej. No to dobra, Bułgaria, no to co, idziemy poszukać, no to Bułgaria jakiś to nowych kumpli czy nie, no mi powiedz, okej, no to jak to się stanie, okej, no to dobra, no to na razie ten, no to tyle w temacie Bułgaria, co nie, zróbmy to co mamy, okej, ale dobra, no to dobra, co nie, no to tyle teraz w temacie, co nie, chodźmy tam Bułgaria, tam gdzie mamy, co nie, no to dobra, no to ten, no i to tyle w temacie, już tam chodźmy gdzie mamy poszukać nowych kumpli, okej, no to zróbmy my już to, okej, no to tyle w temacie, kurwa Bułgaria, okej.
No to spoko Austro-Węgry, co nie, no to spoko Austro-Węgry, co nie, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie, co nie, no to ten, no to tyle w temacie, okej, no to już my tam chodźmy tam, gdzie mamy iść, co nie, no to chodźmy tam do naszej bazy, tylko gdzie ona jest Austro-Węgry, to ja tego nie wiem, ale będę musiał się tego dowiedzieć, co nie, ale dobra, no to spoko Austro-Węgry, no to my już tam chodźmy. Okej, no to tyle już w temacie, no to chodźmy poszukać naszych nowych kumpli, okej, no to już tam ich chodźmy poszukać, okej, no to tyle ten, no na razie w temacie już to zróbmy, okej.
No i właśnie tak to się stało, co nie, i właśnie tak to się stało, co nie, i właśnie Austro-Węgry i Bułgaria poszli ze sobą porozmawiać, okej, no to dobra, no to już wam to pokazuję, okej, no to właśnie zaraz wam pokażę inne kraje i inne takie tam pierdoły, no to dobra, no to jak ja wam już pokazałem Austro-Węgry i Bułgarię, a dzisiaj innych krajów na razie nie pokażę, ale dobra, no to tyle w temacie, już wam zaraz pokazuję kogoś jeszcze, okej, no to tyle w temacie, już wam to pokazuję te inne kraje, okej, no to już wam to robię już już, no to niech to będzie koniec, okej. No to dobra Turcja, no to jak ja tam jeszcze troszeczkę napiję się lemoniady, co nie, no to jak, no to ja to teraz tutaj zrobię, co nie, no to dobra, ja się jeszcze jej troszeczkę napiję, a ty też się napij, no to my później pójdziemy spać, przecież mamy aż tak dużo czasu, co nie, no to dobra, no to ten, no to tyle w temacie, no i chuj na zdrowie, napijmy się teraz na zdrowie, okej, no to my to już tutaj zróbmy, okej, no to tyle w temacie, na zdrowie, no to tyle, okej.
No to dobra, no to jak no to co Niemcy, co nie masz rację, ja też będę musiał się napić troszeczkę lemoniady, co nie, a ty też się napij, jak ja się napiję, okej, no to co, no to na zdrowie, później pójdziemy spać, przecież aż tak późno nie jest, co nie, aż tak późno, no to nie jest, co nie, ale dobra, no to ten, no to tyle w temacie, co nie, chodźmy zrobić to co mamy, okej, no to my to już zróbmy, napijmy się, a potem chodźmy spać, no to ten, no to tyle w temacie, to już koniec gadania, no to już koniec, no to chodźmy to zrobić co mamy, no to tyle w temacie, okej, już, już, okej.
No to dobra, i tak właśnie widzieliście, co się stało z Bułgarią i Austro-Węgrami. Na razie nie będę spoilerował, co tam zaraz się stanie, to dopiero pokażę w następnym odcinku. Okej, no to to właśnie pokażę w następnym odcinku. Okej, no to ten, no to tyle teraz w temacie, co nie, no to później w następnym odcinku pokażę wam reakcję ich czterech w osiem oczy. Okej, no to tyle już w temacie. Okej, no to ja już wam pokazuję to, co mam. Okej, no to później wam pokażę coś jeszcze. Okej, ale no to na razie ten, no to koniec gadania o moim serialu, no to czas zakończyć mój odcinek, no to ja już zakończam ten no mój odcinek, no to ja już go zakończam, no to już koniec odcinka, no to okej.